Siemaneczko, z tej strony Alvaro Games i dzisiaj nagrywamy bez Power Cubesa Challenge. Będzie to ciężkie, ale może i nam się uda. I druga sprawa to jest, że przepraszam za to, że długo mnie nie było, ale po prostu nie miałem pomysłu na odcinek i takie tam. A więc widzimy się już w grze. A więc jesteśmy już w gierce. Gram tu z moim kolegą i nie zapomnij się o Power Cubesie. Dobra, dajemy go. Ale śmieć. Sorry za dźwięki w tle. No nie, no ale możemy wziąć tylko Power Cubes, jak kogoś zabijemy. Tak to skrzynek nie możemy.
No dobra.
Bo będzie tak, że niechcąco weźmiesz i...
Ej, patrz, jak łatwiutko z nimi.
Jak ktoś kogoś zabije, to nie możemy wziąć Power Cubesa.
Ale jak ja zabiłem teraz El Primo, to mogłem wziąć.
Ale jak my zabijemy... No tak, to ja wziąłem te Power Cubesy.
Ja wziąłem El Primo.
Bruno! Sorka.
A ten El Primo gry nie ogarnia.
Dobra, jest nasz. Dobra, tu jest następny nasz. Chyba nasz. Dobra. W ogóle dziwnym fartem...
Nie ma kampienia!
Nie, no było kampienie. Dziwnym fartem na 5000 trafiła mi się Sandy. Zapomniałem wam powiedzieć. Ale to tak mniejsza z tym. Dostaliśmy +1, a więc jest jak na razie dobrze. Ale lecimy dalej w giereczkę. Teraz będzie prawdopodobnie dzień w dzień odcinek. Jeśli mi to się uda. Dobra, idziemy. Nie no, z tym kampieniem to źle powiedziałem. Dobra, jest jeden nasz.
Zginąłem.
Jest drugi. Nie, jednak drugiego nie ma.
Jak zero mamy.
Ale jest B.
Zero mamy.
No tak.
Zginąłem.
I przegraliśmy, dobra.
Minusowe.
I spróbuj ponownie kliknij. Chyba że chcesz zmienić postać. To graj.
I trafiłem wczoraj w ogóle też Star Power. Oj. Problemy techniczne z dawcia telefonem. A więc wracamy już, jak wszystko się naprawi. A więc jesteśmy już, telefon się wyłączył, ale to nieważne. Idziemy do następnej gierki. Tylko musimy nie zapomnieć o tych skrzynkach. I dzięki, że wbiliście mi dużo subskrypcji.
Czemu to bierzesz?
A tak, dobra, to się już nie liczy, ale już więcej nie bierzemy. Dzięki, że wbiliście mi dużo subskrypcji i tu wam się wyświetla piątka ostatnich subskrybentów.
A jak tu leżą takie dwa.
Tu musimy ich dojechać.
To te możemy.
Te możemy. Tego nie możemy. Te, co leżą, to z bluzem, te też nie możemy. Czekaj, i tu walniemy.
Ale mi się fuksło.
Walnę. Dobra, tu jest Dynamike. On se tam poszedł. Czekaj, ja się uleczę. Dobra, i niszczymy tą nitę.
Dobra, to jestem.
Nie, dobra, odejdź. Daruj sobie.
Nie, ja nie odpuszczę.
No widzisz, zaraz cię zniszczę i tak będzie twoje nieodpuszczenie. Dobra.
Przegrasz.
Dobra. Ale jest +1 i muszę zmienić postać. Zmienimy sobie na Bo. Dobra. Klikaj gotowość i lecimy. I teraz już nie możemy zapomnieć o Power Cubesie. Więc idziemy. Dobra. Leży tam prawie jeden, jest obity. Dobra. Nie, nie nieś skrzynki. Nie, nie bierz tego Power Cubesa. Ja ich spróbuję tu dojechać, nie? Czekaj, jakoś go tu dojadę. No nie, on mnie nie może zniszczyć.
Gina trzeba tam.
No kurde. Nie żyje, tak.
Gina.
Giniesz. Nie, a może. Jak gdzieś tam nie było tych dwóch, to byś zginął, dobra.
-2.
Dobra, a więc teraz już bez żadnych śmiechów i w ogóle biorę jakąś fajną postać. Taka, żeby była. Po co wysyłać te...
On mnie uchlał. Ty menelu.
Cicho.
Menel, menel, menel.
A więc jesteśmy w gierce. Dobra.
A też chciałam wziąć Rosa.
Tu jest Nita. Nie. Czekaj, nie dojeżdżam jej. Dobra, leży. Dobra, nic się niszczy.
Mamy go.
Dwa power cubesy. Czekaj, ja do nich tu podbiję.
Czekaj, niech się tu powytukają. Niech się tu pozabijają.
Tu będzie zaraz Nitę wysra. Więc zaraz tu z niego wyjdzie Nita.
Nie.
Tak, bo on...
Zabiliśmy tą drużynę.
A, dobra. No to. Tu jest jakiś Daryl. O, dobra. Ja go tutaj jest... Nie dojadę go. Osłaniaj mnie. Tu. A więc tak sobie jakoś otwierałem Megaboxa na 5000 i po prostu patrzę i 6 postaci po prostu przez prawie 6 miesięcy mi nic nie dropiło. Nagle wyleciała mi legenda, więc...
Nie kamp się.
Ale to nie jest z kampieniem związane. Dobra, podbijam do nich.
Wytrzymają 8 sekund.
Spróbuję.
Nie, już. 2, 1, jestem.
Dobra. Tego mi się udało zabić, dzięki. Tu.
No nie. Wzięli mnie od dwóch stron.
Daryl mnie zaraz podjedzie, znajdziecie. No dawaj, podbijaj. Dobra.
3, 2, 1, jestem, jestem, jestem.
I dobij ich, dobij.
Patrz.
Dobra, winek. I ten napis mały, wielkie starcie.
No. Plus jakiś w końcu.
Ona myślała, że my jej nie zauważymy.
No.
Dobra. Jest git. Zbieram na następny Star Power. A więc tak, no lecimy do następnej giereczki.
Czekaj. Nie to.
Dobra, a więc tam był ktoś, dobra, jest już. Dawaj go.
Nie rady.
Dobra, to uciekaj. Ja tu spróbuję jakoś za nim dojść i tu go wyłapę. Ba, uciekł. Ale nie na długo. Nie na zbyt długo. Uciekł. Dobra, mam go.
Poczekaj.
I tego starpa... To już możemy wziąć, bo to jest też chyba z jakiejś postaci. Tak mi...
Nie, to ze skrzynki.
Dobra, ale to mniejsza to. A, sorry.
Ja.
Tu jest. Tu jest na pewno, wiedziałem.
O nie, zginąłem.
Tu, dobra. Ja go tu dojadę.
Dojedziesz go.
Dojadę go. Dobra, dobra.
Poczekaj. Aj.
Tego ci zostawiam. Bo centralnie na niego weszłem.
2, 1.
Więc go weź. Czy znowu nie zepsuł? Dobra. Tatara jest nasza.
Dobra, wielkie starcie. Uleczyć cię?
Nie. Tam jest bro.
Dobra, tak.
To stój tutaj i kamp.
Nie kamp.
Czemu?
No przecież nie możemy.
Możemy. Możemy, bo to jest tylko bez Power Cubesa. Mam go. Dobra.
O,
Dobra. Czekaj. Ja ci muszę wziąć, bo inaczej zginę.
8, 7, 6,
Ten Daryl się zaraz odrodzi.
4, 3, 2. Dobra, 3, 1.
No i... No podbijaj. No podbij. Znowu nie żyjesz. I tamtego.
Dawaj, dawaj.
I go dojadę.
I dziękuję, i wygramy.
I winek. Odcinek będzie tak jakoś z 15 minut. I musimy zapamiętać. Dawaj, spróbuj ponownie. Spróbuj ponownie, dawaj.
Niedługo tik.
Ej, a ja niedługo 8-bit. I tu wam zrobię zapowiedź do odcinka, że jakoś 50 przed 50 pucharków przed... O, coś mi ścięło.
No mi też. O, jest.
O, dobra jest.
I zabiję ich.
O kurde, odsunęła mnie. Dobra, odsuń się, chodź, wracamy. Dobra. Dobra, ten leży, ten leży. Dobra. Dobra.
Dobra, ginę.
Nie, zbij go.
Ginę.
Dobra. Minus 4, dobra.
Minus 1.
Wezmę jakąś inną postać. Inną postać wezmę. I to już chyba nasza ostatnia giereczka, albo przedostatnia. Więc tu musimy się już postarać. O coś lepszego.
Ostatnią zrobimy z cubami.
Co?
Z cubami ostatnią.
No dobra, tylko to robimy ostatnią z cubami. I zobaczymy jak... I tu wam zrobię porównanie. Jak grałem teraz, a jak grałem kiedyś. Bo chyba na kanale powinno być coś, gdzie grałem. Dobra, nie mogę tego dobić. Dobra, ja uciekam. No i nie zdążyłem. Nie zdążyłem.
Kurde, nie było.
Ostatnią gierkę zrobimy właśnie z cubami. Dobra.
Chodź tu. Ja, masz.
Dobra, walę niedźwiedzia. Dobij ją. A, uciekł, dobra. Weź mi zostaw, zostaw. Albo weź, ja go dobiję. Czekaj na mnie. Dobra.
No.
Nie zdążyłem wziąć Power Cubesa.
Idioty. No, nie, idiotyk. No, zdążył się. Dobra, przegraliśmy to chyba.
Nie. Walcz. Do końca. Zmarnuję ulta. Jeśli cię nawet nie dotknie. Bo ja zauważyłem, że on grać nie umie. Dobra. Więc mnie wysrałeś. Ja tu zrobię tak, zrobię tak, zrobię tak. No i dobra, po mnie. Dobra, przegraliśmy.
No.
Ale i tak, i tak jest plus.
A drugie miejsce. Dobra,
I teraz zrobimy z Power Cubesami już.
to teraz wygrano. <clears throat>
Teraz już robimy z Power Cubesami.
Dobra, a więc teraz już z Power Cubesami robimy. Zobaczymy, jak grałem kiedyś, a jak gram teraz.
Chodź na środek.
Tu jest skrzyneczka. Tam jest Rico z tyłu. Więc masz plecy.
O Jezus.
Ja też tu mam. Dobra. Dobra, zginąłem.
O.
I zrobię wam jeszcze taki króciutki, jakby zrobię wam coś takiego na koniec, że co było teraz, co się zmieniło w Brawl Starze. No kurde, mogłem go jeszcze, a miałem go jeszcze na strzała.
Uważaj, bo tu. No.
4.
Uważaj, bo tu są te. Bo ulta.
Dobra. Wiem.
Ja tam idę. Ale tu teraz.
Dobra. On zużył ulta. Ja tu mu... O matko. Zginąłem. Jakoś się broń.
Bo też. Bo też ginie. Bo.
No chyba nie właśnie. Dobra, czekaj! Czekaj na mnie. Dobra, wywaliło typa.
O Jezus, o Jezus.
Ale z Barleyem i to tu już normalnie.
Dobra. Łatwiutko.
Przegrałem niechcąco. Dobra, weź. I winek. A więc to na tyle i jeszcze zrobię wam jakieś małe ucięcia i do zobaczenia w następnym odcinku, których będzie w tym okresie bardzo sporo. A więc teraz, co się zmieniło? Zmieniło się na pewno to, że wydropiłem PAM. To mi się zdaje, że na pewno tego nie było, jak nagrywałem na YouTube'a. Chyba jeszcze nie miałem Tika. Na pewno nie miałem Sandy. Miałem z tego nagrać odcinek i mam 3 start powery.
Którego dropłem wczoraj i którego kupiłem jako pierwszy mój Star Power. I tu jest do Shelly Star Power i dużo też skinów się zmieniło. To już miałem. Ale na przykład któregoś jeszcze nie miałem chyba. Nie miałem na pewno Dorico, bo ja chyba w święta nie nagrywałem, to był świąteczny. I jeszcze czegoś chyba nie miałem. Nie, to już wszystko.